Cześć, witamy w kolejnym odcinku.
Siema.
Jesteśmy już w miejscu, w którym mamy zamiar dzisiaj spędzić noc. Tu będzie ognisko, a tam gdzieś będziemy porozwieszani w hamakach, ponieważ dzisiaj będziemy spać w hamakach. Mamy też trochę nowego sprzętu pourodzinowego do przetestowania, także fajnie, bo coś zawsze nowego. A propos jedzenia, no to dzisiaj będzie potrawka z mięsa mielonego, dyni, czyli taka jesienna potrawa z jesiennych warzyw, które teraz właśnie można zbierać. Czyli dynia, mięso mielone to no nie jest to warzywo. Będzie tam też jeszcze biała fasola, kukurydza, cebula, no i kilka przypraw i to chyba wszystko, czym uzupełnimy nasze jedzonko. Jesteśmy w takim dość mieszanym lesie, ponieważ występuje tu bardzo dużo drzewa. Mamy też nadzieję, że uzbieramy jakieś takie bynajmniej nie świerkowe, żeby nie strzelało drzewo.
Tak.
Także bierzemy się za pracę. Mamy gdzieś godzinę 14, trochę już jesteśmy na szlaku.
Tak.
No i chcielibyśmy też jeszcze sobie odpocząć i gdzieś tam za dnia trochę wszystko poogarniać, żeby już ten wieczór, bo już jest koło 17, 18, 17, 18 ciemno, więc chcielibyśmy już mieć do tego czasu wszystko przygotowane.
Ciemno.
A jak sami wiecie, w lesie czas spierdziela dosłownie tak. Także bierzemy się i działamy, bo dzień jest coraz krótszy.
Tak jest.
Łapiemy piłę w dłoń i Michał tam szuka pożywienia, ale
Jedzenia. Marnie mi to idzie.
chyba dzisiaj będziemy musieli niestety zjeść, ale naszą potrawkę z przykrością stwierdzam, że nie ma robaków, larw i tego typu owadów.
Nie ma robaków. Nic smacznego.
Tak, tu jesteśmy rozbici, jak widzicie. Także musimy się pocieszyć naszą dzisiejszą kolacją, która będzie potrawka z mięsem mielonym i z dyni, z warzywami również. A teraz, tak jak już wspominałem, lecimy po drzewo. Czyli to jest nasze wyjście z obozu.
Hej ho, hej ho.
Hej, ha. Sezon grzybowy już tak ma. Po 15 minutach w lesie po drzewo
Niechcący.
i dwie gałęzie. Same kanie, co prawda, małe takie, już rozłożone, ale małe, ale zawsze kania. I nie wiem, czy dzisiaj coś będziemy dawać do posiłku. Mam nadzieję, że znajdziemy jeszcze trochę inne grzyby. Natomiast kanie chcielibyśmy sobie zostawić na jutro, już do domu weźmiemy, nie będziemy nic przygotować. Szkoda, że nie mamy jajka, nie? No bo jakbyśmy mieli jajko, to już by poszła fajna kańka.
No właśnie, tak.
A tak bez tego też nie chcemy się bawić. Tym razem znowu idziemy po drzewo, no. No, ale to za chwilę się okaże, z czym przyjdziemy.
Się okaże. Się wrócimy, tak.
Tak. No ale weź i nie zbierz grzyba.
Znowu.
No weź i nie podnieś, a weź gałązkę, no. Nie? No weź gałązkę, no.
No pewnie.
Dobra, widzimy się za chwilę. Jak już pewnie widzicie, zarys Naszego miejsca gotowania jest. Ja teraz przygotowuję haczyk. A skoro się pojawia trójnóg, no to by oznaczało, że będzie dzięki, że będzie też
Zmora.
nie tylko zmora, nie, bardziej mi chodziło o garnek gulaszowy.
Aha.
Czyli nasz taki gar, można powiedzieć, bardzo zimowy. Lubimy go zabierać. Jest fajny, jeżeli chodzi o gotowanie takich no, większych potraw, czyli jakichś gularzy, zup, potrawek. Dzisiaj na przykład czeka nas potrawka z dyni. O, i między innymi po to też go bierzemy w zimę, żeby coś sobie takiego większego podgotować. No to chyba go nie braliśmy jeszcze, co?
W lato nie, no bo nie robimy takich długotrych, wiadomo, bo to wiąże się z ogniskiem, tak?
I ogień. No.
A w lato nie palimy zazwyczaj.
Nie, no czekaj, raz na kuchence chyba robiliśmy ten. Nie, to też na ognisku, czy coś robiliśmy w nim? Na gazie? Nie.
Nie pamiętam właśnie.
Nie, na gazie chyba jeszcze nim nie robiliśmy nic. Obieram trochę nasz haczyk do gulaszu.
Do garnka, nie do gulażu.
Do garka. Tak aby... <laughs> Obieram trochę ten haczyk do gara, ponieważ później może się tak zdarzyć, że gdzieś tam wam wpadnie kawałek kory, albo w ogóle będzie się sypał, jeżeli nie oczyścicie go chociaż z tej zewnętrznej części, a nikt by nie chciał jeść z korą.
Choć na pewno nieraz się zdarzyło.
No kurde, z korą, ze ściółką.
No, ze ściółką to nawet czekoladę ja jadłem.
Ta?
No, z ananasa.
A! No tak.
Trochę próbowałem, tak?
Aha.
Zdarzyło się.
No tak.
A to naturalne, tak?
A jako główne danie co my wtedy jedliśmy?
Zapomniałem.
No też nie pamiętam.
Trzeba było zażyć telefon.
Ananas, a wcześniej? A, szakszuka była wcześniej w lesie.
To tam szakszuka była?
Tak, tylko że wcześniej zjedliśmy szakszuka, później poszliśmy tam dalej szukać miejsca, bo tam się nam nie podobało. <clears throat> Tak, szakszuka. Także jakbyście chcieli zobaczyć, jak Michał je czekoladę z kamienia, ale nie, tam chyba tego nie widać, nie?
Aha.
Nie, nie.
Raczej nie. To by było widać na backstage'u.
No ale ja tu, no, na backstage'u tak, by to było widać. Dobra, to co? Rozpalamy chyba, nie? Nie, jeszcze.
Bo to jest nagrane, nie?
No, jeszcze trójnóg zmontuję i rozpalamy chyba ognisko. To już trzeba.
Co, idę po korę.
No.
Nóż, nóż, nóż.
A tak.
Tak samo jak ja pewnie duża część z Was cieszy się na nadchodzący sezon. Mam na myśli oczywiście bushcraftowy sezon w lesie. No i dobra, powinno wystarczyć. To nie przeszkadza.
Ale krzywy hak.
Krzywy hak. Hakafin. No to już tyle mamy kory, że już nie trzeba nic więcej.
Nie, nie. Raczej nie.
A dzisiaj, tak jak wspominałem, będzie potrawka z mięsa mielonego, dyni i jeszcze kilku innych warzyw, które w jesiennym okresie możecie wyrwać ze swojego ogródka. Tak, będzie to mocno cebulowe, ale też takie trochę ma być, ponieważ ta gęstość właśnie gulaszowa ma być poprzez rozgotowanie cebuli i na tym nam zależy, żeby nie dawać jakiejś tam mąki, zagęszczaczy bądź czegoś w tym stylu. Bardziej, żeby to było właśnie na zasadzie rozgotowanej miękkiej cebulki. Oprócz tego, że natrzaskaliśmy dużo kani, pod koniec znaleźliśmy parę podgrzybków. Je też damy do urozmaicenia naszej potrawy. Miało nie być, ale jak już są, no to wiadomo, że
Lepiej jak jest więcej.
wprowadzą trochę zamieszania w tym garze. Zarazem też troszkę innego smaku. Co tam?
A co później?
A gdzie później? Po czym? Później. Że nic...
Po grzybach.
A po grzybach? To faza.
Faza? Faza druga.
Tak. <laughs> Faza druga. Halucynacje.
<laughs> Ale
<laughs> Nie, po grzybach będą... Nie wiem co w sumie, wiesz, po grzybach będzie kwas.
po grzybach będzie kwas. <laughs> Jak grzyby nie dadzą rady.
Niezły kwas będzie na tej wyprawie.
Dobra. No zobaczymy teraz, co ja tu żebym natworzył.
Kurde, złe podłoże wybrałem. Ale to nie zmienia postaci rzeczy, bo mogę zawsze się przenieść, tak? Z tym swoim rozpałkiem. Widzisz to?
Co? Co? A.
Chciałem rozpalić.
Wbiło się?
Jak?
Dynia, jaką kupiliśmy, jaką wybraliśmy, to jest dynia Hokkaido. Wyróżnia się ona tym, że po umyciu skóry można ją jeść bez obierania. Wystarczy tylko opróżnić gniazdo nasienne i jest praktycznie cała jadalna. O kurde. To nie zmienia faktu, że jest twarda. Jak każda jedna dynia.
To jest Arka Gdynia?
Hokkaido.
Okej. O, gdzieś waliłem się w żywicę, panie. Ale łokciem?
W domu normalnie zostawiam sobie nasiona i suszę, natomiast tu oddam je naturze, tak aby
I przyjdziemy tu za rok.
zrobiła sobie z nich porządek. Przyjdziemy za rok i będziemy zbierać dynię.
Będziemy jeść tu już.
Fajnie by było, nie? Jakby to tak działało.
No, śmiesznie. No.
No wiesz, nigdy nie wiadomo, dokładnie.
Nigdy nie wiadomo. Ale zobacz, tutaj raczej dla tych dzików.
No tak, tu jest tak, tu jest też, co jest faktem, że tutaj naprawdę dużo, dużo było miejsc, w których było widać, że dziki się kąpią, tam jest
Dziki prędzej o. Spa dzików.
jak to?
Dzikie spa.
Dzikie spa. Spadzik.
<laughs> Spadzik.
Spadzik to jest, tak, ośrodek wypoczynkowy dla dzików, spadzik. <laughs>
Kurde. Spać. Ale to trzeba pokazać też, nie, bo to naprawdę widać.
Później jak już wstawimy jedzonko, będzie ta chwila, w której będziemy mogli sobie trochę właśnie odpocząć, zrelaksować się.
Tak.
To zabierzemy Was do ośrodka wypoczynkowego spaDZIK. Wiem, że to trochę niechcący żeśmy się właśnie im wpieprzyli.
No.
Tutaj właśnie w tym rewirze. Ale to też już zauważyliśmy, jak rozglądaliśmy się za drzewem, że w tym miejscu, no i niestety, no, było już za późno.
Mają ośrodek wypoczynkowy po prostu. Może być walka, no.
Natomiast też nie będą z całą pewnością narzekać, ponieważ zostanie im troszkę właśnie pestek dyni, które pozostawimy im. Oczywiście wszystko, co zostawimy, będzie odpadami bio. Nie będziemy zostawiać żadnych plastików, żadnych śmieci, tylko i wyłącznie jakieś tam pestki, coś tam może jakieś resztki czegoś, ale wszystko biodegradalne.
Nigdy. Kurczę, to mokre.
Nie zostawiamy, nie jesteśmy śmieciami, żeby śmiecić w lesie.
Nie.
A myślę, że taki dzik na drugi dzień ucieszy się właśnie z tego, co zostawił mu człowiek.
Tak, na pewno.
No.
No bo to jest dla niego taki rarytas, nie? Tego na co dzień nie ma.
No tak. No Michał, to jest kurde, no.
Dla dzika to jest full wypas.
No.
No.
All inclusive spaDZIK.
spaDZIK, no.
W spaDZIku będzie all inclusive. <laughs> Jutro.
Michał, to jest nawet tytuł filmu. Noc w spadziku.
Noc spaDZIK.
spaDZIK.
Noc w ośrodku wypoczynkowym spaDZIK.
Bez kitu, nie? Co ja tutaj klepię? Powiem ci.
Michał, co ty tam klepiesz, co mi z tej deski tutaj wypada, to wiesz, te dziczki to jutro, dziczki jutro to jeszcze pół dyni zjedzą, nie?
Ja wiem, dobra, Michał. Zacząłeś lubić zwierzęta, coraz więcej masz ich w domu, tak?
Tak. Tak.
<laughs> Ale myśl też o nas.
<laughs> My też musimy coś zjeść, nie?
<laughs> Ty też musimy coś zjeść, no.
Nie, no staram się, bynajmniej tak 1/3 trafia do gara, wiesz?
No widziałem, no. Co drugi wystąp.
No, tak, co drugi występ. No, Michał, dzik też człowiek.
Tak.
Pamiętajcie też, jakbyście chcieli coś w ogóle zostawiać zwierzętom, to zwierzyna bardzo słabo reaguje na nasze przyprawy, czyli sól, pieprz, szczególnie jakieś ostre przyprawy. No, niekoniecznie może to pomóc zwierzynie, wręcz nawet może jej zaszkodzić, jeżeli zostawiacie już przetworzone jedzenie, ponieważ to, co dla Was może być
Rarytasem, tak?
czasem i podwójnie piekącą potrawą, dla zwierzyny, która na co dzień się tym nie żywi, może to doprowadzić naprawdę do Słabych 2-3 dni w krzokach. A pamiętajcie, że zwierzyna oprócz siedzenia w krzokach też musi coś sobie znaleźć do jedzenia, bądź też <laughs> do picia.
Do picia.
Musi też uciekać przed ludźmi. Pamiętajcie właśnie o tym, żeby niekoniecznie zostawiać przetworzone jedzenie. Jeżeli już macie ochotę zostawić cokolwiek zwierzakom, to niech to będzie surowe. Najlepiej niech to będą jakieś warzywka bądź owoce.
A jak nie macie co zostawić, to zostawcie lajka dla Michała.
Tak. Jako że mamy mięso wieprzowo-wołowe, mielone, to pomyślałem sobie, że fajnie będzie użyć dzisiaj smalcu i zrobimy to na smalczyku.
No dżemu? Dżem.
Kurde. Po odpieprzeniu maniany ze smalcem wrzucam.
Dobra, zamykaj. Wystarczy. Trudno.
Będzie.
Będziemy musieli z tym żyć.
To jest to, o czym wam wspominałem, jedzenie ze ściółką. <laughs> Mój jest w porządku. <laughs> Ale ten, kto chodzi do lasu, to wie, że nie <laughs> zawsze da radę wszystko przygotować tak sterylnie, czysto.
Sterylnie.
Natomiast...
Natomiast smakuje lepiej tak jak w domu, albo
A myślicie, że czemu w lesie smakuje lepiej? Bo co? Bo przyprawy inne? Nie. Ściółka.
ściółka, powietrze.
Tak.
Jest dużo czynników. Co tam? Na sucho?
Na razie się smalec roztapia.
A. Dobrze to wygląda, Michale. Kurczę.
Smalec?
Nie, ten.
A, aha.
Tu wszystko, ten krzywy hak.
A, no. No. W garczku już jest cebulka.
Przepraszam za...
W międzyczasie obiorę czosnek.
Co, nie znalazłeś rękawic?
Nie. Powtarzałem to zapewne wielokrotnie, ale pamiętajcie, że jeżeli podsmażacie cebulkę jako pierwszą, to od razu, czy w ogóle jakiekolwiek warzywa, jak podsmażacie warzywa, od razu dajcie soli, to pozwala im szybciej zmięknąć, przez co szybciej się przesmażą i mniejszy czas będzie potrzeba do tego, żeby je przygotować.
Ugotują. Już mam.
Ja tylko czekam, aż lekko zeszkli mi się cebulka, od razu damy mięso. Masz mięso gdzieś tam, Michale?
Tak, tak, tak.
I weź, dajemy te grzyby czy nie?
Co jeszcze? Jak chcesz. Jak uważasz.
No ja tam nie. Tamte olejemy, bo one nie są myte, będzie piach. Mam tutaj kurki te suszone, to damy kurki.
No to dawaj tak. A ja zobaczcie. Między innymi między grzybami znalazłem butelkę od Coca-Coli. Jeżeli rocznik się zgadza, który jest tu napisany, Jeżeli go widać, 1957.
Nadchodzi chłodny wiatr, więc jest to okazja, żeby wyjąć nóż z pieńka i obrać czosnek.
O kurde. Jak mówimy już o chłodnym wietrze,
To się ubrał.
no koszulu.
Aha.
Delikatnie, tak?
Czosnek, jako że to będzie danie, które będzie dosyć długo się robiło, pokroję w takie większe ćwiartki. On i tak będzie miał czas, żeby sobie oddać swój smak i aromat. I nieomal mamy wszystkie produkty pokrojone, ponieważ białą fasolę mamy w puszce i kukurydzę też mamy z puszki. Jak najbardziej można by było to zastąpić surowymi tymi produktami, ale no, te są dużo łatwiejsze i też dużo prostsze w przygotowaniu. Nie chodzi za każdym razem o to, żeby każde danie tak jakby zaczynać od nowa, tylko po prostu też czasami czas jest ważny i
I wygoda.
nie wiem, czy nie najważniejszy.
Chodzi. Że nie widać. Ale powiem ci, że tak poszła jeszcze na to.
Ma uległo zmianie aura i trochę się rozpadało. I nawet liść wpadł do naszej przyszłej potrawki. Czas na dynię, ponieważ ona też dosyć, dosyć długo potrzebuje, aby być miękka.
Cebulka, mięso i dynia już są w garnku. I teraz tak na niewielkim ogniu i dużym dymie będziemy to dusić przez tak gdzieś pół godziny. Po czym dodamy już właściwe przyprawy i resztę warzyw. A teraz co? Teraz się rozpadało i musimy się chować pod tarpy. To też nie jest takie złe, ponieważ trochę odpoczniemy. Widzimy się za chwilę podczas dodawania reszty produktów.
Po jednej. To chcesz drugą? No to i tak pali. Pierwszy kciuk kurwa to.
Po chwili duszenia dodam przyprawy. Przepraszam, ale dym zakręcił. O kurde.
Właśnie ja też byłem w szoku.
O. No. Czosnek niedźwiedzi, a teraz tymianek. Mam nadzieję, że nie przesadzę z tymiankiem, nie? Czosnek niedźwiedzi i tymianek. Jeżeli nie macie czosnku niedźwiedziego, możecie go śmiało i wyłącznie zastąpić zwykłym. Ja zwykły też dałem i wsypałem resztę czosnku, ale to przez dym.
To nie było w planie?
Nie aż tyle. No ale wiesz, i on jest bardzo dobry, więc nie zaszkodzi.
Nie zaszkodzi, tak?
Tak.
No właśnie.
Nie patrzcie na zło. Meksykańska mieszanka. Nie było innej. Niestety nie udało się ugotować tego dania przy świetle dziennym.
Ale mamy je gotowe. Mamy pyszne, bo już próbowaliśmy, już próbujemy je tak gdzieś od pół godziny i to tak po łyżce, po łyżce.
Pół godziny.
My sobie to tłumaczymy, że tam po prostu siadła woda i odparowało, <laughs> ale tak naprawdę chyba je wyjedliśmy, nie?
Teraz też tak o tym pomyślałem. Ha.
Trochę też.
Dlatego się zaśmiałem.
Tak czy inaczej, nakładamy sobie danie. Niestety po zmroku, więc już będziecie musieli oglądać takie właśnie, no, przy świetle lampy. Ale mamy nadzieję, że obraz się Wam spodoba. No co, nakładamy. Michał, masz talerz?
Nakładamy, tak. O tak.
Tak oto prezentuje się nasza potrawka. Michał już wcina, <laughs>
Jest bardzo pyszna. Jest, o Boże, nie mogę się powstrzymać, sorry.
dlatego ja też bez większych ceregieli zabiorę się za jedzenie. A Wam życzę klasycznie smacznego i do zobaczenia na szlaku. Dzień dobry. Trochę zagapiłem i nie włączyłem kamery, a to jest pierwsza czynność, jaką robimy po przebudzeniu.
Witam.
No dzisiaj. Może choć nie, ogólnie to nie jest tak.
Tak.
No i co, wstawiamy zaraz wodę na kawę. Pierwsze co to kawka.
Fajnie wiało w nocy, nie?
No.
No, dwa razy jakbym słyszał, kurde, brodzika.
Za chwilę będzie kawa. O ile mam.
Jak nie, to chyba z racji żywnościowej została mi ta...
Kopiko? Będziemy rozpuszczać?
<laughs> Nie, Kopiko, nie. Napój cytrynowy ten.
A.
Żeby go na ciepło wypić.
Nie no, mam.
Masz.
Mam, no. Zanim się woda ugotuje, idę też już złożyć swój sprzęt. Tak, aby później już tylko wystartować. Tu jest kanapka Michała, to są kanapki moje.
Ale jestem pewien, że smakują tak samo.
No pewnie tak. Pewnie tak.
<laughs>
<laughs> No ale wygląda, wygląda, smakuje, smakuje.
Tak.
Jeszcze tylko kawka i lecimy. Smacznego, moi drodzy.
Smacznego.
No, Dobra.
Mhm.
Mieliśmy jeszcze kawałek szynki. Szynki albo szynki parmeńskiej chyba.
Mhm.
Ale jest w samochodzie.
No za błędy trzeba płacić. Albo.
Wziąłem ją tak jak Michał z Typtuty.
Mhm. No ale na szczęście mocno nie odczułem ich braków.
Ale pierne, nie?
Słucham?
Pierne.
No.
Z torbą pełną grzybów. Spójrzcie, same kanie, prawie że same kanie. Tak. Po drodze było parę maślaków, ale nie braliśmy. A teraz lecimy prosto do samochodu. Dzięki, że byliście do końca. Nie zapomnijcie o subskrypcji i do zobaczenia w następnych odcinkach.
Tak jest.
Cześć!
Cześć.